Już jest. Pierwszy tak duży park handlowy w Tarnobrzegu został oficjalnie otwarty. Od trzydziestego października na zakupy można wybrać się do N-Parku. Na to miejsce i chwilę Tarnobrzeg czekał od dawna. Pierwszy tego typu obiekt w mieście powstał na osiedlu Mokrzyszów i już jest otwarty dla mieszkańców. To największy park handlowy w portfolio inwestora grupy Napollo.
Naszą strategią jest budowę, budowa obiektów handlowych, komercyjnych w miastach średniej wielkości, bo to jest docelowa grupa dla, dla naszych obiektów, dla N-Parków. I w Tarnobrzegu właśnie zdarzyła się, nadarzyła się okazja do zainwestowania, do zbudowania N-Parku o tej wielkości, bo wierzymy w centra takie właśnie większe. Obiekt ma prawie dwadzieścia trzy tysiące metrów.
Ponadto stworzono sześćset czterdzieści miejsc parkingowych. W obiekcie mieści się dwadzieścia jeden sklepów, w których zatrudnienie znalazło czterysta osób.
Park jest na tyle duży, że mamy kompleksową ofertę, bo są i najemcy modowi, i e, kilku najemców modowych, i elektronika, i kluby fitness, wyposażenie domu, ale także jeszcze, e, jeszcze na wykończeniu obiekt marketu budowlanego Leroy Merlin. Także będzie można tutaj spełnić praktycznie wszystkie swoje oczekiwania.
Otwarcie wspomnianego marketu budowlanego planowane jest w lutym przyszłego roku. Ponadto inwestor prowadzi rozmowy z siecią typu fast food na budowę dodatkowej przestrzeni gastronomicznej. W dniu otwarcia N-Parku wystąpili lokalni artyści: Studio Tańca i Ruchu Fram, Bożena Mazur Trio, Galeria Cover Band oraz zespół N A.